Słuchaj, Pete.
No?
E, chciałem pogadać o czymś, czego nie mogę powiedzieć mamie.
Co jest?
No... E, dzieje się coś dziwnego. Z moim ciałem.
A. O. E, no wiesz, jesteś w takim wieku, że, że twoje ciało zaczyna się zmieniać, więc e, mogłeś zauważyć, że w pewnych miejscach na przykład...
Nie, nie to. E, e, wiesz co? Chyba lepiej będzie, jeśli... Jeśli ci pokażę.
Nie, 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 nie.
Ech. Trochę dziwne, nie?
Czy ja wiem?
Ja pierdzielę, nie. Kozak. Nara.